Cześć, siemanko. Zobacz u mnie, jaka pogoda. No, czuć wiosnę już tak pomału. Nie było czasu wyciągnąć chwastów, ale zobacz, jak pięknie już tutaj rosną kwiaty w doniczkach. Co u truskawek? No jeszcze mają małe listki, ale widzę, że tam już zaczynają się zawiązywać takie, wiesz, pąki, jakby to można powiedzieć. O, tutaj świeżynka taka. Te liście i tak zwiędną. Będę musiał je poobcinać. O, coś jak to. Ale widzę, że są. Czyli opuchlaków prawdopodobnie nie ma. O, jak któraś nie wyjdzie, to i tak dosadzę. Mam jeszcze, została mi jedna skrzynka z sadzonkami. Trochę zaczynam sprzątać. Fakt, że jest wszędzie bałagan. Szczypiorek rośnie, tam trzeba podlać. Ach, wiesz, budkę robiłem. Zostało parę desek, parę części. A tutaj musiałem odczepić winogrona od płotu, bo sąsiad będzie robił. No, przywiążę go gdzieś, nie? Tego muszę przerzucić na drugą stronę, obciąć tylko te suche jeszcze badylki. No ale jak widzisz, wiosna, kwiaty są, jest fajnie, pogoda się robi. Porzeczka czarna puszcza pąki. Lada moment to wszystko wystrzeli, że aż. No tak wygląda winogron leżący na ziemi. Wszystko puszcza pomału. Coraz więcej kwiatów. No ale ładne pączki już widać. Będzie fajnie. Tu muszę dużo jeszcze zrobić. Muszę powbijać paliki takie, żeby mi to nie leżało w ten sposób. Takie ograniczniki, wiesz. Te są połamane, to nic z nich nie będzie. Zrobię nowe. Mam kupę desek, zostało mi z budowy. No i zobacz, jaki ładny. Też już puszczają pąki, muszę się śpieszyć. Gdzieś za 2 tygodnie to już tu będzie zielono. No chyba że mrozy przyjdą, a podobno zapowiadają, także Zobacz. Też trzeba jakoś usztywnić, bo wisi sobie tak w powietrzu. Tu nic się nie dzieje. Sprzątam pomału. Po co ta skrzynka? A tu żeby kot nie właził, ale kot se tam szedł, nie? Także tutaj zwierzęta robią swoje. Czoski rosną wszędzie, dookoła. No mówię pomalutku, już tu będę musiał zacząć konkretnie. No, bo wiesz jak to jest, nie? Czas szybko leci. Wiosna strzeli i będzie po ptokach. A zobacz, rabarbarki jak ładnie puszczają. To są w doniczkach z nasionek, nie? To moje. Trzeba to odchwaścić i będzie. A ten jeszcze nic tu nie widzę. No czekam, tu jest takie miejsce. Wiesz jakie, nie? Zacienione. Ale puści. Tutaj pod porzeczką jeszcze mam rabarbarka. On też z nasionek jest, tylko że on sadzony był do ziemi. O, zobacz. Ładnie sobie tutaj wyrasta. Mam nadzieję, że nie zdążą go ślimaki zeżreć. Czemu nie miałem czasu? No, powiem tobie, że budę robiłem. No i zrobiłem. Jeszcze drzwi zostały. A na koniec pokażę ci, jak ją tam skręcałem. To może tak nie jak skręcałem, a bardziej jak pomału była stawiana. Tyle desek mi zostało. To już sobie wczoraj <laughs> powiesiłem lampki. Ale świeciły się. No. Widzisz? Ciepło jest, bo tu jest i szumrak. Cześć Mietek. Powiedz coś. O, włókno położyłem. Takie 3 metry kupiłem, tak żeby tutaj na tym zacząć gospodarzyć. Będę chciał tutaj takie większe wejście, a tu wszędzie już tak dookoła, tam gdzie deski, tu wszędzie, żeby były już roślinki, pomidory, wiesz, te sprawy, no. Cieszę się, dobrze, że szybko zrobiłem. Trochę desek zostało, kołków, bo drzwi muszę jeszcze zrobić, no i tam parę rzeczy to do malowania. Jedne na biało, jedne na czarno. Ech, no mówię ci, fajnie jest, fajnie. Coś się zaczyna dziać. A będę siał już. No już marzec, już trzeba, bo... A jak mirabelka ładnie puszcza.
Czekam na owoce. <laughs> Tutaj to samo. Pomału. Narzędzia zostały. Wiesz, skończyłem, było ciemno. Ech, tak to wygląda, taki trochę bałagan, ale pomalutku będzie dobrze. Dużo sprzątania mnie czeka, dużo ogarnięcia. Czekam, płot będzie sąsiad robił to. No to co, życzę Ci miłego dnia. Zobacz sobie jeszcze, jak tą budkę stawiałem. O, tam było tej roboty trochę. No i na razie, nie? Wygląda. Chodzi o to, że będzie teraz troszkę dłuższe. Szersze nie będzie, ale będzie troszkę wyższe. Tak, żebym się głową tutaj nie uderzał. No i nie będzie tych polikarbonów, bo to jest... Zobacz. Nie wiem, 2-3 lata to ma. Nie jest najlepsze rozwiązanie ten polikarbon. A tu już całkiem się rozwalił. Tak, ja go nie przybiłem tam. Powiesz. No ale ja go przybijam tu co chwilę. A tutaj jak się rozwalił. Teraz będę chciał o, falistą tą pleksę taką. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No będzie trochę więcej w tą stronę i będzie super. No, tak to właśnie wygląda. A jak już zdemontowałem tą swoją budkę, szklarnię z plastiku, to teraz szykuję miejsce na nową. Chcę wyciągnąć tą wszystką ziemię, co tutaj jest. Ja pod spodem kładłem tam agrowłókninę, nie wiem jak to się nazywa, taki materiał, wiesz, tam w rolniczym kiedyś tam się kupiło za grosze, jak była wyprzedaż. I na tym sypałem właśnie już tą dobrą ziemię. Tu miałem te swoje grządki, te z szuflad <laughs> od szafki takiej nocnej. Od szafek tego było sporo, bo mam z każdej strony, widzisz, nie? I będę chciał to wszystko wybrać. I te śmieci, i tą ziemię, i chwasty usunąć. I wreszcie zacząć tu sprzątać. Tak konkretnie. No na razie ładuję tutaj w pudełka po kleju do tapet. One są opłukane już kilka razy, były tutaj z ziemią. Kompost przywoziłem, wióry przywoziłem na nich, także mam ich tu sporo. Stały tam właśnie gdzieś <clears throat> w krzakach, jeszcze nie było widać. Teraz krzaki są ścięte, więc widać wszystko. A ja będę po prostu sprzątał i szykował na nową szklarenkę właśnie w taki sposób. Ręcznie usuwam tą ziemię. Stare wyrzucam na bok. Trafią do kosza na śmieci. To zgnite takie, że o.
No i inaczej tutaj będę starał się ogarnąć. Ta druga, będę miał nadzieję, że będzie większa, ta nowa moja szklarenka. Takie ze 3 metry, to tam o krok dalej będzie. A może jeszcze większa. Zobaczymy, jak kasy na materiał mi starczy. No na razie tak to wygląda. <laughs> Widzisz, może i dobrze, że ten wiatr wszystko rozwalił. A, stare tam wyrzuciłem, wystawiłem doniczki moje. Ja będę malował może jeszcze. Jak będzie mi się chciało malować płot. Co Mietek na to? Jak na lato. Nie no, wiosna idzie, trzeba się wziąć do roboty, już powinienem siać. Marzec jest. Otóż korzystając z tej fantastycznej pogody, którą los zesłał, takiej bezdeszczowej, chociaż rano padało, <clears throat> to postanowiłem sobie, będę budował wreszcie tą szklarnię. Dzisiaj to mi się nie uda, bo na razie to tylko będę malował deski. No te kołki, co kupiłem, wiesz. No i teraz maluję podkładem. To już jest wyschnięte, ale musi jeszcze stwardnieć. O, taka chemia teraz jest w tych całych właśnie farbach, że no trzeba tak robić. A teraz to będę chciał się zabrać już za ustawianie budki. Kupiłem trochę plastików. Nie, te stare to muszę wyrzucić teraz przed pracą. Je wiatr rozwalił trochę, no ale tak to wygląda, nic tu nie ma. Normalnie powiedziałbym gorzej, ale wiesz. Takie plastiki kupiłem, wiesz, 2-metrowe. Fajnie udało mi się w drugim sklepie dopiero trafić. Chociaż objeździłem inne sklepy też, także wiesz, nie? B&Q, kurczę, B&Q. To trzeba zerwać wszystko, bo to później wiesz, o co chodzi, nie? Brzydko wygląda, to tam. Ach, te wymiary, ach, dobra, później. Później to wezmę, pozdzieram, kołki muszę wyciągnąć, to też muszę to przestawić. Jest trochę tej roboty. Są wkręty. Jest wiertarka. A, muszę jeszcze piłkę jakąś wziąć, bo będę, a i siekierę jakąś chyba, i młotek, i ojej. Dobra, zaczynamy.
Mówiąc, już coś tu stoi. No nie jest jeszcze dokończone. Znaczy dokończone, jeszcze nawet konstrukcja nie jest dokończona. Ech, te poprzeczne znikną, nie? Te takie. Tu jak będzie płyta, to ta płyta będzie trzymała, że to się nie będzie ruszało. Także na razie tylko ma kąty jakieś tak mniej więcej proste. No jeszcze jest do robienia, jest. Tak, mam poziomicę, spokojnie. <laughs> No, co o tym myślisz? No, jeszcze tyle roboty. Ale już coś jest. Mietek się na mnie patrzy. On lubi, jak ja robię. O, widzisz. Mam nadzieję, że to nie jest za duże. Tu przyjdzie jedna płyta, będzie łapana u góry, mniej więcej na środku i mniej więcej na dole. Tu już będzie przysypane, ale też będzie płyta. Tak samo tutaj. Tu jeszcze muszę dać jakąś. No i z przodu drzwi, nie? Na razie jest tak, żeby było równo wszystko. Ale tutaj muszą być drzwi. No chyba, że będę se tak kicał, nie? Tam pod spodem. <laughs> Nie. No jeszcze da poprzeczki jakieś takie, może takie. Biorę się za robotę dalej. No, pomału już montuję dach. Tutaj boczne ściany już postawiłem tu i tam, ale tylko tak przyłapałem, żeby zobaczyć, czy jest jednak wymiar, nie? To jest kwadratowe, także gdzieś mi się przechyla za bardzo, no to będę widział. No to tu akurat to nie, chodzi o dach bardziej, nie? Żeby to nie wyszedł ten trapez. <laughs> Ma być prostokąt. O, daszek. Zaczynam tą stronę, tamtą już przykręciłem. Nie chcę tutaj żadnych gąsiorów. Gąsiory to się nazywa, tak? Coś takiego, żeby tu przykryć na górze. Po prostu jedno w drugie wchodzi. Dobry patent. Z tamtej strony wieje wiatr przeważnie. No to jest super. A że nie będzie aż taka szczelna, no to żadna moja nie była taka szczelna. Chyba ta będzie najszczelniejsza, mi się wydaje. Trochę za bardzo przeźroczyste mi się wydają te plastyki. To tak, bo wiatr wieje, wiesz, tam na trzy śrubki są przykręcone, tak aby tylko. I no ile tam na dole podkopać, nie? Żeby one dobrze weszły i żeby wypuścić taki ten, nie? Tam musiałem pokombinować. Dlatego kołki stoją oparte. No ale to już niedługo. Już czuję, że zaraz coś tu będzie więcej. Jak już ogarnę dach, to lecę ściany. O, tu jeszcze mam dwie z dachu.
Tam są tylko na chwilę. No i tu mam ściany, nie? Patrz, ile kołków zostało. Coś z nich zrobię. Nie, na pewno będę musiał wzmocnić. <laughs> Bo tak robię, aby tylko. Ale będzie dobrze. No, dach już zamontowałem. Jak widzisz, wymiar się fantastycznie zgodził. Czy wyszedł. Tu muszę albo podkopać, albo przyciąć, wiesz, bo to żeby było ostatnią, żeby tu weszła właśnie ta płyta. Wiesz, o co chodzi, nie? No, na razie jest dobrze. Coraz bardziej już to przypomina moją szklarnię wymarzoną. To podparte jest, żeby nie latało od wiatru, ale tutaj już zacząłem dość intensywnie przykręcać. Wiesz, tu jest takie niedokręcone. Zobacz, ale chodzi o to, żeby to właśnie było ponad. Z tamtej strony jest więcej wypuszczone, z tej mniej, ale to nie ma żadnego znaczenia. Jest równo. Musiałem jednak przestawić lekko w tą stronę budkę, żeby te kwadraty u góry się zgadzały, nie? Żeby nie szły albo w tą stronę, że tu wystaje, nie wiem, tam z 10 cm, a tam będzie 20 albo 30, albo w ogóle nie będzie wystawało ileś. Rozumiesz? Da się trochę naciągnąć, jak coś nie pójdzie nie tak tymi płytami podczas przykręcania. Ale to tam 1% załóżmy. No, tutaj już przykręcam, musiałem fest podkopać, żeby weszły, żeby je nie przycinać, bo mi się nie chce przycinać tam u góry. Wolę, żeby wszystko było do dołu. To nawet dobrze, ślimaki nie będą włazić, tak mi się wydaje. Dobra, bateria mi się ładuje i lecę dalej. A jeżeli o to tu chodzi, nie? Czekaj, to chodziło o to, żeby to jedno na rogu zachodziło na drugie. Tu wtedy wkręcę i one są, wiesz, będą miały. Będzie to wyglądało tak, nie? Dlatego z tym wymiarem tak tam skakałem i panikowałem. Chodziło mi właśnie o to, żeby tak o było. Jedna naszła na drugą, bez żadnych problemów. Wiesz, o co chodzi. No. Sorry, znalazłem rękawiczki. <laughs> I siekierę. No tak wygląda. Tutaj też ładnie mi się zeszło, zobacz, nie? No to chodziło mi z tym całym wymiarem, żeby to nie było takie byle jakie. No a tu, o, bo tu już jest przykręcone. Te płyty są przykręcone już, nie? Już tutaj wkrętów nadawałem. No i chodzi o to, żeby to trochę tylko wystawało, bo wiesz, z tej strony wieje, żeby mi tego nie rwało. Ale będzie wpadać, szpary są. Dobra, mniejsza o szpary. O, dobra. Bateria chyba się już naładowała. Lecę.
Kręcić dalej. No, udało mi się zrobić boki. No, w sumie już jest prawie wszystko. Odkręciłem też te wsporniki. No tak wygląda ta budka z góry. Tak miałem nadzieję, że wykopię jak najwięcej. Tutaj, żeby weszło całe 2 metry. Tam ziemię odsypywałem, ale no nie wchodziło. Tam jest folia jakaś. Odkręciłem dach po prostu. Gdzieś tyle musiałem obciąć. Odkręciłem dach, powkładałem, zobaczyłem, ile tam trzeba. Poprzykręcałem je najpierw jeszcze, żeby nie latały. No i obciąłem tam równo. Są wywietrzniki. <laughs> Właśnie, tak, o tym nie pomyślałem, ale to nie jest mój... To nie jest wielki problem. Zobacz, jak to w środku wygląda. No, dość sympatycznie, jak mi się wydaje. Oprócz tego brudu. No ale teraz już nie będzie tu padało. Mogę sobie nawet w deszcz, wiatr sobie grzebać. Przesuszać tą ziemię, przesypywać kamienie, powynosić gdzieś tam. A powiem tobie, ja jestem zadowolony. Nie tylko z pogody. No, jest wyzwanie jeszcze drzwi. To będę musiał jakoś ogarnąć, też obciąć, żeby drzwi były troszkę niżej, nie było takiego progu. Chociaż może zrobię taki podobny, żeby nie szurało tam po ziemi, taki lekki, jakby to powiedzieć, próg. Oprócz tych tutaj, nie? Ten, taki na równo, nie? Żeby się nie potknąć. No na razie wchodzę super elegancko, już mogę siać. To z tego się cieszę. Pogoda trafiła się. No ale teraz wyzwanie drzwi. No i drzwi, ja tobie powiem, jak będę chciał zrobić. Nie tutaj jedno skrzydło takie wielkie, jak wtedy miałem tak otwierane na pół, że weszłem, to musiałem plecami tam się przeciskać. Jak mi to wszystko urosło. Tu zrobię tutaj, wiesz, tak o, cyk, będą jedne malutkie, drugie malutkie. To będzie chyba najlepszy sposób, tak mi się wydaje. Nie będą takie ciężkie, bo wtedy to one tak naciągały mi to wszystko. Kołki gniły i naciągało. Zobaczymy z tym, jak to. No tak z 5 lat postoi na pewno, nie? Tylko ewentualnie jakieś kołki będę tylko te, co przygniją na dole, to nowe wsadzał albo obok. No jest konstrukcja tak, że można uzupełniać. Nie ma żadnego problemu. Wiesz, o co chodzi. No ja się cieszę. No tak wyszło jak wyszło. Rogi, tak jak mówiłem, widzisz? Zakręciłem jeden na drugi. Tutaj wkręt. Tych nie pomalowałem.
Wiesz, one są tu pozakręcane. To szpara. Szpary mam wszędzie, tam u góry, na dole. Ale to też jest dobre, bo to latem tu będzie strasznie gorąco, żeby nie spaliło tych roślin do końca. Niech se tam leci. A jak będzie jakiś problem z tymi szparami, to ja po prostu tam powkładam gąbkę. Przecież można dokupić te gąbki, nie? A sobie powtykam i będzie gitara. Tak samo i u góry, i po bokach, nie? No. Także będzie spoko.